Hej, siemano ludziska, z tej strony Niedźwiedź z kanału Szeregowy. My meldujemy się z trzecim odcinkiem z gry Factorio. W poprzednim odcinku zajmowaliśmy się budowaniem przepalarki. Przepalarki, która będzie nam dawała surowce, które są najważniejsze i najbardziej podstawowe, czyli żelazne płytki i miedziane płytki. Ten odcinek będzie trochę krótszy od poprzedniego. Myślę, że będzie miał około 20 minut maksymalnie, także bez zbędnego gadania my tutaj sobie zaczniemy już rozciągać naszą przepalarkę. I tutaj mamy, tu widzę, że jest przesunięcie w ogóle, tu już jest coś źle postawione, już bym chciał zacząć budować i by było zjebane, a tego my nie chcemy. Czyli mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, myślę, że tyle piecy da nam przynajmniej na początek wystarczająco żelaznych płytek, w sensie produkcji żelaznych płytek. Co ja tu chciałem powiedzieć? To jest fajne o tyle, że możemy tutaj od razu sobie wybudować to. I z drugiej strony od razu stawiamy sobie drugi rząd takiego samego, jakby, nie wiem już jak to nazwać, brakuje mi słów. Raz, dwa, trzy, albo w sumie nie muszę tutaj już liczyć, bo tutaj obok już stoją gotowe, zbudowane. Także robimy pyk. Tutaj ciągniemy sobie linię do samego końca. Będzie sobie tutaj leciał na jednej taśmie węgiel, na drugiej żelazo, a tutaj mamy linię, na którą trafia produkt końcowy. Oczywiście brakło, standardowo, typowe Factorio, TSS, TSS. Pyk. Nie w tą stronę, w tą stronę. I tu lecą sobie gotowe surowce. Pozwolicie, że tu na razie sobie obetnę, żeby nie musieć biegać do samego końca, zbierać tych surowców. I tutaj robimy to samo, czyli biegnie sobie taśma, na którą trafia to. Zawsze jakby całe Factorio zawsze składa się z bliźniaczych jakby budowli. Trochę tutaj jest niesymetrycznie, w sumie mógłbym to zaraz przestawić tak naprawdę i chyba to zrobię, bo trochę mnie to denerwuje, że to nie stoi tu po środku, tylko stoi na boku. Tak, tak, zdecydowanie i muszę się tym zająć, bo nie podoba mi się, jak to tak krzywo jest ustawione. Więc na szybko sobie to rozdziabmy. Mamy na szczęście tutaj takie coś jak schemacik, więc tak, to powinno stać. Jak to powinno stać? W taki sposób, tak? Tak to można? Jest, można to postawić elegancko. Po prostu nie, jakby symetria jest dosyć, symetria swoją drogą, zajebisty film. Symetria w Factorio jest istotna. Oczywiście potem już z jej zachowaniem jest o wiele trudniej, jak już zaczyna być tak ogromna produkcja wszystkiego. Tak, to była bardzo sensowna wypowiedź.
Ciężko jest po prostu ogarnąć to jakoś ładnie. Czekajcie, czy ja to dobrze zrobiłem? No chyba ni chuja, co? No właśnie, ni chuja. To powinno iść sobie tak. To powinno iść sobie tu. Tutaj powinien być zakręt. Z tego zakrętu idzie sobie to. Tutaj mamy odbiornik. Tu robimy ciach, ciach. I jak zwykle źle postawione. <clears throat> My chcemy odbiornik tego. Odbiornik stawiamy tu, tu, to jest połączone z tym. Tu mamy taki fajny zakręt. I to trafia sobie na te taśmy. I to wszystko się rozdziela na dwa pasy. Działa, pięknie działa, jest symetrycznie, jest po środku. To lubimy, to jest Factorio. Bardzo pożądany efekt. I już chyba zaczynacie kminić, o co w tej grze chodzi. O automatyzację wszystkiego i nie biegania wszędzie tak jak teraz to robię, tylko po prostu jeżeli już skończymy budowanie tego, no to będziemy mieli taką cztery, dlatego budowałem tutaj cztery takie pasy, bo będą cztery surowca nieprzetworzonego i cztery pasy surowca przetworzonego, więc jeżeli wyobraźcie sobie całą taką kratkę tutaj, czterech pasów pełną w tych właśnie w żelaznych płytkach, no wtedy naprawdę możemy zacząć jakby zajmować się produkcją na przykład czerwonych pakietów, dzięki którym będziemy mogli jakby dzięki którym co będziemy mogli? Kurde, co ja chciałem powiedzieć? Dzięki którym będziemy mogli więcej po prostu produkować naukę, tak? Uczyć się nowych rzeczy. Powiedzmy, następną rzeczą właśnie będą automaty montażowe, potem zajmiemy się właśnie przetwarzanie stali. To też jest dosyć ważne. No i potem mamy kolejne odnogi. Jest czego się uczyć, także wszystkiego będziemy się właśnie uczyć. Ok, tutaj możemy już postawić sobie bliźniaczo do tego, czyli tylko w drugą stronę, tak? Z tego co pamiętam, jeżeli to ma być poprawnie, tak, czyli stąd się podaje surowiec, a tutaj idzie gotowy surowiec, pyk, pyk, pyk. Jest też taka technologia, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, są takie robociki, którym wyznaczacie właśnie taki schemat, jak ja tutaj mam, jeżeli to tak działa, kładziecie go na ziemi i one budują go za was, bo one jakby wszystkie surowce nie biorą z waszego EQ, tylko ze skrzynki, która jest takim magazynem dla nich. I one wszystko budują za was. To jest naprawdę kozackie. Nigdy do tego nie dotarłem. Może ktoś w komentarzach mi jakoś fajnie wytłumaczy, w jaki sposób to działa. Liczę na to, że przyjdą tutaj chociaż jedna osoba, która lubi Factorio, zna Factorio i będzie mogła mi jakoś doradzać. Dobra, żeby stworzyć tutaj kolejną produkcję, Żelaza. Postawiłem źle podajniki, prawda? Tak, znowu jest niesymetrycznie. Na szczęście nie musimy usuwać 40, czy też 50, czy też 100 podajników, tylko 4, czy tam 5, 6. Także naprawdę musicie bardzo uważać na początku, jak budujecie, czy jest prosto, czy symetrycznie, czy wszystko wam się domknie, zamknie i będzie pięknie. Bo jak się coś zjebie, to jest lipa. I stawiamy sobie no halo. Stawiamy sobie pyk. I teraz, jak możecie zauważyć, podaje się i węgiel, i żelazo. I gotowe płytki zaczynają trafiać na drugą część taśmy. I teraz wyobraźcie sobie to, tylko powiedzmy piec jest 20, 40, 50, 60. Im więcej potrzebujecie, tym więcej produkujecie. Wszystko zależy od was i od tego, jak wam idzie z mapą. Trochę mi się tutaj nie podoba ta woda, ale myślę, że więcej niż dwie takie kratki tymi piecami nie będziemy zajmowali. Ok, spoko. Teraz już tworzy nam się jakaś sensowna ilość. Zobaczmy, jak tam z prądem. No, prąd nie jest już tak stabilny. Co możemy sobie stworzyć? O, możemy sobie stworzyć więcej tych wiertnic. Ale my potrzebujemy niestety dużo, dużo, dużo taśmociągów. Żeby było dużo taśmociągów, to trzeba dużo żelaza. A żeby było dużo żelaza, to potrzebujemy, na razie niech to tutaj się przetapia, to jest jakby wystarczająco. To zanim to się zapełni, to chwila minie. Chociaż możemy to trochę poszerzyć, nie powiem, że nie. Damy sobie tak granicę, a niech to się do końca robi. Okej, spoko. Potrzebujemy żelazo, Boże, miedzi, przepraszam, miedziucha. I potrzebujemy stawiać sobie więcej elektrycznych wiertnic. Przynajmniej z dwie by się przydały, żeby zapełniać dwa pasy, ponieważ tak samo jak zapełniają się dwa pasy gotowym żelazem, tak samo warto by było zapełnić dwa pasy żelazem takim jeszcze wydobytym dopiero, tak to można nazwać. Stawiamy sobie tak z dwóch stron, dajemy sobie pyk, pyk i łączymy z powrotem wszystko za pomocą kabelka. Możemy sobie wyciągnąć więcej. O, mamy już do zrobienia 4 wiertnice, także zróbmy sobie jeszcze dwie i zróbmy sobie jeszcze jedną dla żelaza. Kurwa, cały czas mylę żelazo z miedzią. I tworzą nam się teraz dwa pasy i będzie się to łatwiej zapełniało. Super, super. Oczywiście potrzebujemy 4 takich pasów.
żeby zapełnić ten, ten, ten i ten. I wszystkie muszą być pełne. Od samej wiertnicy do samego pieca wszystko musi być na fulla zajebane, żeby po prostu nie było żadnej przerwy, żeby była cały czas dostawa żelaza. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Dlatego mi się tak nie podobają te złoża, bo one są takie, ani nie można jakoś podłużnie, ani na szerokość za bardzo ustawić tych wiertnic, no nie są za fajne. Ale tutaj w okolicy pewnie jeszcze się znajdą jakieś. O, tutaj możemy jeszcze sobie zaznaczyć na przykład linię energetyczną, żeby zobaczyć jakiś podgląd. Mamy pokazane taśmociągi. Ech, Factory, Factorio. Piękna jesteś, ale czas wpierdalasz okrutnie. 9 minut odcinka. No myślę, że ten odcinek będzie jakoś wyjątkowo krótki, będzie około 15-20 minut max. Potrzebuję zrobić jeszcze parę rzeczy w domu. Zbierzmy więcej tego. Teraz postawmy sobie żelazną ekspansję. Kurwa, nie żelazną, tylko miedzianą. Ja pierdolę. Powinno być. Sorry, muszę to usunąć. Robimy to w taki sposób. Ja to potem ładnie poukładam. Ja wiem, że to nie jest teraz pięknie, że trochę spaghetti, ale luzik arbuzik, będzie gitarka. Ten tekst przejdzie do historii. Co my tu teraz byśmy chcieli? O Jezu. Naprawdę okrutna pogoda jest na dworze. Nie wiem, czy u was też, ale są takie dni, w których świeci przepiękne słońce. Jest naprawdę pięknie. Po czym są takie dni jak dzisiaj, gdy na przykład wczoraj napierdala deszczem przez parę godzin. Jest brzydko i niefajnie. I po co są też podajniki podziemne? To też jest dosyć istotne. Właśnie po to, że tutaj mamy podziemny i teraz musimy sobie według tej kratki jedziemy tak, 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 tak. Oczywiście się przesunęło. Jak to było? Tak, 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 tak. Czyli jest przesunięcie. I teraz, żeby, no bo jeżeli byśmy mieli normalny taśmociąg, no to nie możemy czegoś takiego zrobić, bo będzie przerwa, nie? Więc to jest jakby niepożądany efekt. Więc, żeby nie robić takiego krzaka, dajemy sobie podziemny taśmociąg, dajemy tak. Tutaj dajemy zwykły taśmociąg i one się mogą przecinać, jednocześnie się tak naprawdę nie przecinając. I teraz jeżeli tutaj leci sobie surowiec, to nie wpada na tą taśmę, tylko wpada sobie na taśmę, która jest za nim. Super, super. Tak to pięknie działa. Jak tutaj idzie produkcja żelaza? O, widzicie, tutaj już mamy piękny pokaz, co taka przetapiarka potrafi. Zamiast stawiania piecy gdzieś tam przy każdym złożu, stawiamy sobie taką ogromną machinerię i mamy tutaj już sensowną ilość żelaza do budowania kolejnych taśmociągów.
Więcej taśmociągów, to jest istotna rzecz. I robimy sobie to tak do samego końca. Ok. W sumie to dotąd to wystarczy. To musi być troszeczkę dłuższe. I teraz potrzebujemy więcej podajników. Dlaczego więcej podajników? Do tego, żeby zasilić, do tego, żeby te piece mogły być zasilane, tak? Nadal żelaza nie jest za dużo, jak możecie zauważyć, ponieważ ten pas musi być cały zapełniony, tak jak tutaj się dzieje z węglem, tak samo musi być z żelazem i tych pasów musi być aż 4, żeby to wszystko było wydajne i naprawdę świetnie chodziło. A przynajmniej ja tak zawsze gram i tak dla mnie jest ok. Robią się te podajniki, robią się te podajniki, tylko one się robią długo, bo potrzebują tutaj żelaznej zębatki, miedzianego drutu i tych układów elektronicznych, których produkcję też będziemy tworzyć jako osobna część naszej fabryki, bo one są potrzebne do stworzenia czerwonych bądź zielonych pakietów. Chyba zielone pakiety. Dzięki temu się tworzy. Nie wiem, czy my już odblokowane mamy? Nie, nie mamy. Ale zielone pakiety właśnie robi się z takich podajników, jakie tutaj mamy na ziemi i z taśmociągów i z takich podajników, jakie teraz właśnie kładę koło tych piecy. Także no, tak to właśnie wygląda w Factorio. I teraz, żeby to zasilić, oczywiście stawiamy sobie słupy elektryczne. No i powiedzcie mi, że ta gra jest skomplikowana. Naprawdę można to wszystko skminić bardzo łatwo. To nie jest Industrial Craft. Ja pamiętam, jak grałem w Minecrafta jeszcze, to było dawno, dawno temu i był taki koleś chyba Quinto się bodajże nazywał na Quinto 98 czy 89 na YouTubie i on robił właśnie filmy z Industrial Crafta w Minecrafcie. I ja pierdolę, tam były te maceratory, jakieś dziwne piece. Może teraz bym to skminił, ale wtedy, jak byłem taki młody i naprawdę nie ogarniałem tak wielu gier, zupełnie nie czaiłem, co ten koleś tam robi. Tam były rury, jakieś ciśnienia w tych rurach były do ustawienia. Boże, tam było tyle rzeczy. A Factorio jednak, mimo tego, że jest bardziej rozbudowane, jest chyba troszeczkę łatwiejszą wersją takich dziwnych modyfikacji z MC. Co do MC, ostatnio nawet myślałem, żeby nie pograć, ale szczerze, no nie wiem, czy ktokolwiek by chciał to oglądać, bo już YouTube został tak przeżarty te 5 lat temu, czy więcej lat temu przez tego Minecrafta, że nie wiem, czy naprawdę byłby sens nagrywania czegokolwiek z właśnie Minecrafta. <clears throat> Zastanawiam się, czy ten odcinek wydać jako osobny, czy jednak jako osobny, czy podkleić go do na przykład odcinka tam czwartego, czy któregoś jako taki początek. No nie wiem, zobaczymy. I teraz mamy już takie coś zbudowane na 20 piecy. Schodzimy sobie schemat konstrukcyjny, zaznaczamy całą tą konstrukcję, pyk. Robimy takie coś.
Powiedzmy, że możemy sobie zaznaczyć razem z tym. I mamy całe takie coś. Tylko nie chcę tego na razie robić, ponieważ nie mamy jeszcze tutaj poustawianych wszystkich elementów, jakie są potrzebne do działania tego. Jak już to będzie skończone, to wtedy zrobimy sobie schemat, postawimy taki sam identyczny. Oczywiście ja te wszystkie surowce, może surowce, elementy typu podajniki, piece muszę na nowo zrobić. To jest tylko taki schemat, żebym ja sobie mógł to łatwiej postawić i nie myśleć, jak to ma być. Zrobimy takie same coś na miedź. I będziemy zaspokojeni i wtedy zaczniemy budować kolejne rzeczy. Właśnie takie jak na przykład produkcja czerwonych pakietów, które są potrzebne do nauki. Wybaczcie, że tak czasami łopatologicznie tłumaczę i w ogóle chcę być taki miły i fajny i super. Ale naprawdę chciałbym, żeby ktoś, kto zaczyna grać w Factorio, albo chciał poznać tą grę, cokolwiek ode mnie się dowiedział. Wiem, że moje tłumaczenie jest często średnie. Czy mamy już tu wszystko zasilone? Nie, nie mamy tu jeszcze wszystkiego zasilonego. Tutaj jeszcze trzeba... Tak, wiem, że te słupy też nie są super... jak to się mówi? Super symetryczne, ale na razie tak to może sobie być. I mamy już tu w pełni działające. Oczywiście tutaj się nie przetapia z tego powodu, że mamy za mało miedzi. Nie wiem, jak jest z poborem prądu. No, już za niedługo myślę, że pasek będzie na żółto, więc będziemy musieli sobie więcej zrobić tego, co w pierwszym odcinku, czyli tych kotłów parowych i silników parowych, tak. I to one potem wszystkie się zaczną uruchamiać. Tu widzicie, produkcja się zatrzymała, no bo tu nie ma czego przetapiać, jest tylko sam węgiel na taśmie, więc możemy sobie to wszystko pozbierać. Pyk, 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 pyk. I tak to sobie działa. I teraz możemy wziąć schemat i skopiować sobie tak, to całe, tutaj wszystko. Pyk i tu od razu widzicie, mamy napisane, ile potrzebujemy, czyli 140 taśmociągów, 80 podajników, 40 piecy, 32 słupy elektryczne, 3 podajniki podziemne i 3 rozdzielacze. I potem widzicie, możemy sobie wziąć takie coś, takiego ghosta i ustawić sobie go tak, czy tak, czy w poziomie, czy w pionie i sobie to wybudować. I takie same coś, tylko nie wiem, czy zrobić dwie takie, kiedyś robiłem takie coś, dwie takie przepalarki razem z tą, którą teraz mam załączoną, dwie takie na żelazo, czy zrobić jedną tylko na żelazo i ją po prostu wydłużać i jedną taką na miedź. Nie wiem, czy robić dwie. Chyba nie ma sensu robić dwóch, lepiej po prostu zwiększać ilość piecy i długość taśmociągów i po prostu zrobić zaraz obok drugą taką z z miedzią. Także tym zajmiemy się chyba w kolejnym odcinku, bądź w dalszej części tego odcinka. Już widzę, że jest 18 minut, także nie wiem, czy to będzie w dalszej części, czy nie będzie. Tego dowiem się, nie wiem kiedy, jutro, czy tam w poniedziałek, czy kiedy będę nagrywał ten film. Dzisiaj mamy czwartek. O, a ja muszę niestety spadać. Także jeszcze raz przypatrzmy się naszej produkcji, co zdążyliśmy wybudować. Zróbmy sobie save'a. Mamy piece, czyli przetapiarka żelaza. No, możemy w sumie wyciągnąć węgiel. Dawno już tutaj się zdążyły zatrzymać te maszyny, ponieważ stack się zebrał. Co w następnym odcinku by trzeba załatwić? O, cała pełno miedziuchy. Potrzebujemy sobie zrobić, no myślę, że po ile? Po 4 minimum takie wiertnice na jeden pasek. Tak na początek tylko mówię. 4 czy tam po 6 wiertnic na jeden pasek, czyli 4 takie paski potrzebujemy tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery linie i to wszystko będzie tędy sobie leciało do tej przepalarki. Potrzebujemy sobie identyczną rzecz zrobić w miedzi. Kamienia na razie nie muszę wydobywać za bardzo, ponieważ spokojnie starczy mi jeszcze na, nie wiem ile tych pieców mogę, 50, to my potrzebujemy tak tylko 40 zrobić, więc jest k i potrzebujemy sobie jeszcze rozbudować nasze, może szybciej będzie, jak zobaczę sobie to na mapie. A oczywiście tego nie widać. Jak rozbudujemy sobie tutaj nasze te silnik parowy. Czy tutaj jeszcze jest jakiś węgiel w ogóle w tej skrzynce? Jest jeszcze węgiel. To się wszystko tutaj cały czas uzupełnia, pracuje sobie, widzicie, dym się zwiększa. Jak jest z zanieczyszczeniem? Jak widzicie, wystarczy już tak mała fabryczka, a patrzcie, jakie jest zanieczyszczenie. I potem jak ten czerwony obszar zacznie dopływać do siedlisk tych wszystkich karaczanów, czy tam tych potworków, które są w tej grze, one się wkurwiają, przez to przychodzą do naszej fabryki, zaczynają nam obgryzać kable, atakować nas, nam spada życie, zaczynają niszczyć nam taśmociągi, maszyny i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra, ja będę kończył, a przynajmniej na teraz i nie wiem, czy zobaczymy się albo po przerwie, albo w kolejnym odcinku. Ten ma 20 minut, także nie wiem, zobaczymy. Także może zrobię jeszcze kolejne 20 minut, jak będę nagrywał następnym razem, jak będziemy budowali tą przepalarkę do miedzi i będzie super. Także zbierzmy sobie jeszcze tylko te żelazo i się z wami pożegnam. Mamy teraz tego tyle i teraz robimy pyk. To jest najlepsze na świecie Factorio. Zbieranie gotowych surowców. I już mamy pełno żelaznych płytek w EQ. Także ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku, chyba bądź czwartym lub piątym, zależy jak to potnę, w Factorio. Życzę wszystkim miłego dnia i naprawdę polecam zagrać sobie samemu w tą grę. Albo zobaczymy się w kolejnym odcinku Metro. Już nie wiem, jak to tam będę wrzucał. Na razie i cześć.